Jesteśmy teraz jakby w takiej naszej najwyższej cysternie. Ja na jej przykładzie staram się wyjaśnić po pierwsze, dlaczego bardzo często o tym dawnym akwedukcie mówi się, że jest to jakby negatyw tego miasta, które mamy u góry. No bo proszę Państwa, im większa dziura znajduje się pod spodem, tym większa kamienica znajduje się u góry, tak? No bo z tej dziury kiedyś wyjęto materiał, żeby tę kamienicę zbudować. Jak tam, gdzie były toalety, dziura była mniejsza, to i kamienica nad nią będzie zapewne mniejsza. Teraz, proszę Państwa, tutaj chciałam Wam jakby pokazać dwa elementy. Pierwszy element Państwo tutaj wykorzystują jak najbardziej do tego, do czego służył. To są ławki powstałe w czasie drugiej wojny światowej, żeby tym ludziom, którzy się tutaj ukrywali, jakby no, łatwiej było, prawda, tutaj wygodniej tutaj przebywać. Ale spójrzmy do góry. Mamy podobny element, ale już raczej ciężko nam sobie wyobrazić, że to będą jakieś ławki, no bo jak tam wejść, żeby usiąść. Ten element u góry, proszę Państwa, to już jest oryginalny element akweduktu i to jest po prostu chodnik. Chodnik, który kiedyś służył do pracy człowiekowi, którego w Neapolu nazywało się Pozzaro. I teraz, proszę Państwa, Pozzaro. Pozzo po włosku to jest studnia. Pozzaro możemy powiedzieć, że to jest studzienny. Dlaczego studzienny? Ano, przypominam Państwu, że w czasach akweduktu to tutaj nie było żadnych schodów. Zatem jedyna droga, jaką ten nasz Pozzaro mógł tutaj, prawda, wejść do pracy, no to była droga przez studnię. I teraz jak Państwo popatrzycie na tę studnię, które ja Wam tutaj, którą ja Wam tutaj oświetlam, to co? Zobaczymy, że schodów to prawda nie było, ale drabinka dla Pozzaro jak najbardziej istniała, bo widzicie w tej studni takie otwory. Tam sobie nasz Pozzaro wkładał ręce albo nogi. No i tak, prawda, albo się wspinał tam do góry, tak, albo się opuszczał, tak, albo się podciągał, albo się opuszczał. Czyli to była ta jego droga. Po co przychodził tutaj Pozzaro? Przychodził do pracy. Pozzaro przychodził tutaj, proszę Państwa, czyścić wodę. Generalnie pamiętajmy, że ta woda, zwłaszcza jak wpływała tutaj z tego już rzymskiego akweduktu, ona częściowo płynęła po powierzchni i taka woda się też brudziła. Jasne, nie było jeszcze plastików, ale listki, gałązki, prawda, piasek, to wszystko tutaj wpływało. Zanim wpłynęło pod, powiedzmy, pod te podziemia Neapolu, była jakaś krata, która nam zatrzymała te duże elementy jakby tam u góry. No ale te wszystkie, ta cała drobnica tutaj jednak wpadała i co najgorsze, wpadały tutaj też martwe zwierzęta. Zatem ten nasz Pozzaro, on przychodził tutaj, prawda, miał ze sobą jakąś miotłę czy jaką, jakieś grabie. On chodził nam tutaj po tej, powiedzmy, po tym chodniku, stąd mamy ogromną cysternę, dlatego ten chodnik, on się tutaj kiedyś ciągnął dookoła w małych cysternach, taki chodnik może być tylko przy jednej ze ścian. Nasz Pozzaro miał jakieś grabie, prawda, jakąś miotłę, ściągał sobie z tafli wody wszystko do siebie, miał później jakąś siatkę, którą to wyciągał na ten chodnik, a później jakimś worem, prawda, czy jakimś wiadrem to wszystko musiał ciągnąć do góry. No i teraz wiadomo, nasz Pozzaro, skoro tutaj pracował, to też za taką pracę trzeba było Pozzaro co? No zapłacić, jasne. I nie było wtedy jeszcze takiego systemu miejskiego, że poszedłby Pozzaro raz w miesiącu do magistratu i by mu tam kasę dali, tylko każdy musiał płacić sam. Czyli tak naprawdę każdy płacił za swój fragment wyczyszczonej wody. Ci, którzy mieszkali nad tą cysterną, płacili za czyszczenie tej cysterny. Tamci, którzy, prawda, mieszkali nad tą, powiedzmy, cysterną mniejszą, tam gdzie były toalety, no to płacili za tamtą, tamci w, w innym kierunku płacili za swoją i tak to szło. Czyli nasz Pozzaro chciał, nie chciał, raz na jakiś czas, no, musiał się gdzieś tam, prawda, człapać do góry, żeby te pieniądze za pracę dostać, powiedzmy raz na tydzień czy raz na dziesięć dni. I teraz my sobie takiego Pozzaro powyobrażamy, jak on tam po te pieniądze szedł. Po pierwsze, proszę Państwa, Pozzaro. Pozzaro, jak już mówiłam, schodził tymi studniami, pamiętajmy, one metr na metr. Potem, żeby ciągle nie biegać do góry i na dół, no to sobie trochę ułatwiał pracę, tak? I on do kolejnej cysterny przechodził przez nasze kunikola. Państwo też już tam przeszli, widzieli, jak tam jest, to też pewno potraficie powiedzieć, jak ten Pozzaro wyglądał.
Nie mógł być zbyt gruby.
No dokładnie, bo by się nie zmieścił. Zatem był to jakiś, prawda, niewielki, zwinny, szczupły człowieczek. Do tego na dodatek on tutaj nie pracował na slipkach, bo Państwo tutaj się porozbierali, co niektórzy, tak? Tylko pamiętajmy, że dzisiaj fakt, mamy tutaj siedemnaście stopni Celsjusza, stałą temperaturę latem i zimą, ale za czasów Pozzaro to tutaj była woda zimna, tak? Więc tutaj było dużo zimniej, dużo wilgotniej, hulał wiatr, bo też studnie były pootwierane. Zatem nasz Pozzaro no coś tam na sobie musiał mieć, tak? Na slipkach nie pracował, nawet jak go tutaj nikt nie widział. No i co? To coś, co miał, to musiało być w miarę wygodne, no bo jednak tymi nogami, tam rękoma machał. Teraz dla nas wygodne to dres albo ewentualnie dżinsy. Tyle tylko, że takiego luksusu to za jego czasów nie było. Zatem zakładamy, że nasz Pozzaro po prostu miał na sobie coś luźnego, tak, tam workowatego, żeby jednak mógł właśnie się bez problemu poruszać. No i teraz wyobraźmy sobie takiego naszego Pozzaro, ubranego, niewielkiego, jak on tam idzie po pieniądze, bo dzień wypłaty i tam skrobie się na piąte, bo wiadomo, od piątego lepiej zacząć, tak później łatwiej jest schodzić. Dociera nasz Pozzaro na piąte, dociera do tego naszego otworu studziennego, no i tam gdzieś powinny te pieniądze dla niego leżeć. Więc nasz Pozzaro co? Dochodzi, wyjmuje rękę i maca.
Nie ma.
No, dokładnie, nie ma, bo my jesteśmy przecież w Neapolu, tak, a nie jesteśmy w żadnej Szwecji czy Szwajcarii. W Neapolu toż jak nie muszą, to nie płacą. No, wyciąga pewno drugą, tam też próbuje macać, ale tam też nie ma. No i co? I co wtedy robi taki Pozzaro? Toż nie po to polaz, <laughs> nie po to polazł na piąte, żeby teraz wrócić z niczym, tak?
Zamyka włas.
Jak zamknie włas, to też mu nic nie, yy, właściwie to nie przyniesie, bo jemu chodzi o to, żeby jednak zarobić, no nie? A nie żeby po prostu...
Poczeka, aż się kolejka ustali.
Współpracuje z komorą, tak?
Może wyrzucić te martwe zwierzęta i tak dalej.
Yy, To poczekamy, tak, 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 dokładnie tak będzie. Yy, znaczy najpierw to on zaczyna tam po prostu wchodzić, no skoro dotarł na piąte, yy, dziura jest, tak, no pieniędzy nie zostawili, to sam sobie pójdę i wezmę, tak, prawda, tak jest? Yy, no i teraz nasz Pozzaro, prawda, zaczyna wchodzić przez tą dziurę. Pamiętajmy, przez dziurę, tak, przez dziurę nie wchodzi się jak przez drzwi, czyli nie, nie wystawiamy od razu nosa, oczu i tak dalej, tylko co, jak się wchodzi przez dziurę?
Nogami.
Dokładnie, no od dupy strony, tak? Czyli co, no musiał jakoś tam przejść, tak, tak? Czyli przeważnie najpierw wystawia jakiś tam y, tyłek. Y, no, zaczyna tam wchodzić, a na tym piątym piętrze, jak on tam poszedł, to kogo my tam mamy? Dokładnie, jest ta pani domu, która już teraz nie musi tyle razy schodzić na dół do góry, więc ona, yy, nie mówię, że siedzi, ona tam gotuje, sprząta, pierze, prawda, prasuje, czy cokolwiek innego, no ale jest w tym domu. I teraz jak jej tam z tej studni coś zaczyna się wyłaniać, to co ta pani robi? Najpierw, tu pani ma rację, wrzeszczy, bo ona nie była przy, przygotowana na to, że jej ktoś tam wejdzie, więc ona wrzeszczy i ucieka do sąsiadów, no nie? Jak tam do nich poleci z takim wielkim krzykiem, no to co? To sąsiedzi ją pytają, co się stało, nie? Ona mówi, że tam jej coś wyszło, no to oni chcą wiedzieć, ale co ci wyszło, tak? No to ona mówi, że takie było nie wiadomo co, no ale jednak określij bardziej. No to ona mówi, że małe było, no to ale jeszcze bardziej. No tak gadają, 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 wiadomo, aż w końcu ona mówi, że to coś, co jej wyszło, to w sumie było podobne do takiego małego mnicha. No bo wiecie, małe, w czymś luźnym, tak, no wydukała z siebie. Mały mnich. Mały mnich po neapolitańsku to jest, proszę Państwa, munaciello. I teraz oczywiście pojawia się tutaj legenda o takim małym mnichu, no bo jakby.
O tym właśnie Munaciello. W tej legendzie ten mały mnich to nie jest człowiek, bo ona ciągle tam nie wie, że taki, to jest jakaś zjawa, tak? Jakieś złe licho, no bo co robi w sumie Munaciello? Munaciello po pierwsze, no straszy, tak? Po drugie, co robi Munaciello? No, robi dokładnie to, co Pozzaro. Pozzaro poszedł na piąte, żeby wziąć kasę, tak? Kobieta uciekła, chata wolna, Pozzaro wszedł, prawda, to co, wziął, to, co znalazł, to wziął, tak? Teraz kobieta wraca, być może z sąsiadami przychodzą łapać to licho. Licho już nie ma, ale, no tak, szkatułki z biżuterią nie ma, pieniędzy w dzbanku nie ma, tak? Obrączki gdzieś tam zostawionej nie ma. No co ukradło?
No licho.
No dokładnie ukradło to, co wlazło, czyli Munaciello.
Munaciello.
Teraz mało tego, według tej naszej kobiety, Munaciello też brudzi nam wodę. To my zapytamy, no jak to przecież Pozzaro czyści. Czyści, ale Pozzaro głupi nie jest. I czyści tym oczywiście, co płacą. A tych, co nie płacą, to nie tylko, że nie będzie im czyścił, tylko no co, no musi ich zmusić do płacenia. Więc on tutaj schodzi, myśli, myśli, potem przeleci się po tym całym akwedukcie, pozbiera te szczury, co tam wiecie, ogon za łbem, to ledwo, ledwo już tam się razem trzymają, bo to zgnite, no i wrzuci im pod taką studnię. Kobieta wiadro na dół, wir się robi do wiaderka, prawda, Psz, takiej wody to ona nie użyje. I teraz uwaga, bo nie miałoby wszystko sensu, gdyby nie to, że no musiał być w tym domu ktoś, kto powinien zapłacić temu naszemu Pozzaro. I to był oczywiście mąż tej kobiety, mężczyzna, który zarabiał za rodzinę, na rodzinę, który ją utrzymywał, no, który pracował gdzieś tam poza, no ale dajmy na to, mężczyzna wieczorem wraca. No i kto? Kobieta mu mówi, nie będzie kolacji, tak, nie ma zupy, no bo, bo ten Munaciello, prawda, pobrudził wodę. Na co mężczyzna drapie się po głowie i wie, że jak on nie zapłacił Pozzaro, no to przyszło awizo za rachunek do góry, no nie? I może nawet tej swojej żonie próbuje tłumaczyć, ty głupia kobieto, nie żaden Munaciello, tylko ten cholerny Pozzaro, co to nie poczekał. Tyle tylko, że w tamtych czasach, jak Państwo zapewne wiecie, mężczyźni z kobietami to tak na takie domowe, właściwie sprawy, o takich domowych sprawach to w ogóle nie rozmawiali. Więc jak taki mężczyzna, taki mąż przez dwadzieścia lat tej kobiecie o żadnym Pozzaro nigdy nie powiedział, to teraz jak on nawet jej próbuje mówić, tak? No to ona na niego co? Patrzy jak na kretyna, mówi, no idiota. No jaki Pozzaro, jak ja na własne oczy widziałam Munaciello. I w końcu powiedzmy sobie jasno, oficjalnie, że o tym, o czym mówi się w mieście, no, decyduje zawsze kobieta. Więc w Neapolu wodę brudzi Munaciello.